Zdawaliśmy sobie sprawę, że zespół z Nysy jest niezwykle groźny i, i trzeba zrobić, no, wznieść się na wyżyny, jeżeli chce się wywieźć jakieś punkty tutaj z hali. A, tak jak pan powiedział, swoje szanse w tym meczu mieliśmy, ale jeżeli się gra z takim zespołem jak Stal Nysa i się tych szans nie wykorzystuje, no to nie ma tutaj możliwości, żeby przechylić szansę zwycięstwa na swoją stronę. A, na pewno chłopakom nie można odmówić walki i serducha, bo, bo naprawdę tutaj dali z siebie wszystko, aczkolwiek tak jak mówię, te niewykorzystane szanse, które sobie stworzyliśmy, no dają nam dużo do myślenia i na pewno musimy sobie parę takich mocnych męskich słów powiedzieć, bo, bo tak jak mówię, jeżeli chce się wygrywać z najlepszymi, to nie można przechodzić obok e, takich prostych akcji.
Na pewno tak. E, graliśmy dzisiaj z Beniaminkiem, ale ta drużyna to jest złożona z bardzo doświadczonych zawodników. I, i nie powiem, że się obawialiśmy, ale, ale wiedzieliśmy, że będziemy grali z drużyną, e, która może nam napsuć krwi. E, Pierwszy set też e, mocno zadecydował, bo graliśmy punkt za punkt do stanu, już dobrze nie pamiętam, ale na pewno szesnaście szesnaście coś takiego było. I, i odeszli, e, odjechaliśmy przeciwnikom na dwa trzy punkty i wtedy się nam łatwiej grało. Na pewno w tym meczu byliśmy zdecydowanie lepsi w takich elementach jak blok i i atak, bo zdecydowane, zdecydowane liczby mówią, że na, blok w porównaniu z przeciwnikiem, oni nas dwa razy zablokowali, my jedenaście razy w trzech setach, to jest bardzo dużo. Też funkcjonowało przyjęcie, ale oprócz pierwsze, drugiego seta, bo na dziewiętnaście przyjęć mieliśmy, chyba pierwszy raz mi się to takie coś zdarza, że jedną dobrą piłkę przyjętą, dziesięć procent, to dwie prawie. Także po reprymendzie chłopcy w trzecim secie zaczęli przyjmować tak jak, jak, jak potrafią i na pewno nam to ułatwiło grę. Cieszymy się z tych trzech punktów. No teraz mamy następnych przeciwników. Jedziemy do Tomaszowa, ale my podchodzimy do każdego meczu jak e, tylko patrzymy to, co jest przed nami, dalej nie patrzymy.
Niedosyt jest wielki, bo, bo gramy ładnie do momentu powiedzmy po dwadzieścia i od tego momentu rywal nam odskakuje, ale z takim zespołem jak Stal Nysa nie można robić czegoś takiego, co my zrobiliśmy dzisiaj, czyli w, załóżmy w drugim secie przykładowo nie wykorzystać żadnej z sześciu kontr, no, bo jest wynik po dwadzieścia, a my w tym czasie nie wykorzystujemy sześciu kontr, oddajemy wszystko rywalowi, czyli załóżmy wykorzystując te kontry byśmy prowadzili dwadzieścia do piętnastu bądź, bądź wyżej, tak żebyśmy mogli spokojnie kontrolować tego seta, no a to się po prostu mści, to tak jak niewykorzystane sytuacje w piłce nożnej się mszczą, tak, tak samo w siatkówce się mszczą. E, dwukrotnie, no, mieliśmy Nie wiem, i jeszcze kontry sprawdzę to później, ale piętnaście szesnaście, z czego nasza skuteczność na tych kontrach to nie wiem, pięć procent, sześć procent może. Skończyliśmy zaledwie dwie, no a Stal Nysa nie wybacza takich rzeczy, zresztą nikt na tym poziomie pierwszej ligi nie wybacza takich rzeczy.
Beniaminek tylko na papierze, jest tam wielu, wielu zawodników, którzy grają już nie pierwszy sezon w pierwszej lidze i zawsze z tego, co ich pamiętam, niewygodnie się na nich grało, potrafili pokazać charakter i tutaj od pierwszego seta naskoczyli na nas, pokazali, że będą chcieli grać jak równy z równym.
Zdawaliśmy sobie sprawę, że grając miękko z, tutaj z chłopakami z Nysy, no będzie bardzo, bardzo ciężko ugrać jakikolwiek wynik, jeżeli będą przyjmować do siatki i będą tą akcję wyprowadzać z perfekcyjnego przyjęcia. Założenie było, żeby ryzykować w zagrywce, żeby nie wstrzymywać ręki w ataku. No niestety w pierwszym secie no nie przyniosło to nam w ogóle rezultatów, bo tak jak pan powiedział, popełniamy dziesięć błędów, no a rywal nie, nie wybaczy, nie wybacza takiej ilości. A w drugim secie ta zagrywka już wy, wyglądała naprawdę bardzo po, poprawnie i myślę, że zrobiliśmy tym elementem dużo krzywdy rywalom. No tylko od, wypuszczamy końcówkę seta. Mieliśmy swoje szanse, mieliśmy kontry, gdzieś uciekło nam parę prostych piłek, których no po prostu nie powinno być, mieć miejsca. No i stąd wynik trzy zero. No szkoda, bo tak jak mówię, swoje szanse mieliśmy, nie wykorzystaliśmy tego, no i wracamy z zerowym dorobkiem.
Muszę przyznać, że dobrze realizowaliśmy założenia nasze w ataku. Patryk Szczurek bardzo dobrze potrafił rozprowadzać ten atak i myślę, że urozmaicone akcje były na tyle, że mogły się podobać wszystkim kibicom.
Skład nasz nie jest żadnym beniaminkiem, bo zawodnicy, którzy, których mamy w zespole, to w niejednym klubie już w tej lidze grali i wiele lat już grają na tym poziomie pierwszoligowym. Być może, tak jak pan powiedział, za dużo od siebie wymagamy, może trzeba troszkę zluzować, stonować nastroje, no trzeba podchodzić do tego jak, jak do beniaminka. Może nie trzeba od siebie, chociaż każdy, każdy z nas jest tak mega ambitnym facetem, że wymagamy od siebie wielkich celów, postawiliśmy sobie wielkie plany w tym sezonie, no na razie mamy ten trudny początek, być może płacimy frycowe jako beniaminka, ale, ale, ale każdy wie, że tym beniaminkiem jesteśmy tylko z nazwy, no. Musi coś w końcu zaskoczyć, no znajdziemy w końcu, mam nadzieję, rywala, który nas przełamie, no i, i, i rozpędzimy się na, na tej ścieżce pierwszoligowej.
Na pewno trzeba przyznać, że dobrze weszliśmy w tą ligę. Chodzi mi o to, że te osiem tygodni przygotowań jakby wydawało się idealnym okresem do tego, żeby wejść w sezon. Nie chciałbym tak daleko wybiegać. Myślę, że granie z meczu na mecz jest tutaj najlepszym rozwiązaniem, przygotowywanie się pod każdego przeciwnika indywidualnie. I na pewno to, że mamy tak szeroki skład, jest naszym bardzo dużym atutem, mimo że w dwóch pierwszych kolejkach graliśmy jedną siódemką, to na pewno Państwo będą mieli okazję jeszcze zobaczyć każdego z nas na boisku.